Dzień dobry Państwu. My chciałybyśmy dzisiaj pokrótce opowiedzieć o programie edukacyjnym, takim edukacyjno-badawczym historycznej rekonstrukcji kulinarnej Ogród-Kuchnia-Stół, który Muzeum Pałacu w Wilanowie rozwija już od ponad 10 lat i ten program, projekt polega przede wszystkim na interpretowaniu i odtwarzaniu przepisów historycznych na podstawie receptur z XVII i XVIII wieku. My te receptury opracowujemy z profesorem Dumanowskim tutaj z Torunia i wydajemy w serii książek Monumenta Poloniae Culinaria. Tu widzą Państwo jedną z tych książek. Pierwsza polska książka kucharska, Compendium Ferculorum z 1682 roku. Nasz program jest skierowany do bardzo różnorodnych odbiorców i chciałybyśmy dzisiaj opowiedzieć o tym, jak włączamy ich nie tylko w realizację projektu, ale też tak naprawdę w cały już długotrwały proces jego planowania.
Większość naszych warsztatów przeznaczona jest dla dzieci i młodzieży. Organizujemy ich około 300 warsztatów w roku. I chciałam się tak podzielić jeszcze taką uwagą, że cieszę się, że nastała moda na gotowanie, bo rozrywkę dla nich, bo oczywiście jak przychodzą do nas na warsztaty, to jest, widzicie te czapy przygotowane, jest reakcja, że będą teraz masterchefami, ale to jest bardzo dobry przyczynek do tego, aby budować ich tożsamość. Tożsamość narodową, która ostatnio przy okazji właśnie osób z Ukrainy właśnie przez kulinaria się tutaj mieliśmy styczność właśnie z tym elementem tożsamości kulturowej i bardzo dużo mieliśmy głosów, że oni chcą jeść swoje potrawy. To jest dla nich taki bardzo ważny element właśnie na uchodźstwie, który łączy. Tak? Więc budowanie naszej tożsamości kulinarnej wśród tych najmłodszych jest, uważam, bardzo ważne też w kontekście Burger Kingów, które przed chwilą tutaj się pojawiły. Czym właściwie dzisiaj jest nasza tożsamość kulinarna? To też do zastanowienia. A propos włączających działań, te warsztaty są prowadzone w całym przebiegu właśnie na zasadzie włączającej, czyli poprzez historię kuchni właśnie poznajemy dawne obyczaje, ale interpretujemy również stare receptury, wspólnie analizujemy je, potem gotujemy. Tu widzicie Państwo, że dzieci same przygotowują pod naszym czujnym okiem i wszyscy uczestnicy oczywiście, nie tylko dzieci, i próbujemy, smakujemy, a także potem degustujemy i dyskutujemy o tym, co się wydarzyło tak naprawdę.
Jedną z najważniejszych też grup dla nas są przyszli szefowie kuchni, kucharze. Tutaj ukłon w stronę kucharzy, też podziękowania za pyszne posiłki. Jest to może temat jedzenie, temat lekki, ale szefowie kuchni, kucharze wiedzą, że jest to bardzo ciężka praca. I przygotowujemy te programy dla nich właśnie w porozumieniu z nauczycielami, z uczniami, wierząc, że powinni oni znać nasze tradycje kulinarne, budując dalej swoją przyszłość. Może dalej?
Też bardzo angażujące dla publiczności są aktywności skierowane do odbiorców indywidualnych, nie tych grup zorganizowanych, czyli dla rodzin i dorosłych. I tutaj akurat kilka przykładów, bo to są takie stałe grupy, które do nas powracają non-stop, biorą udział w coraz to nowych aktywnościach i my też dla nich musimy je multiplikować wiele razy, bo tak jakby chcą wciąż wracać. I też jedna z grup, właśnie grupa odbiorców dorosłych, już na tyle zaangażowała się w rozwój projektu, jest z nami od początku, że sama zaproponowała swój udział właśnie w tworzeniu i planowaniu tego projektu na przykład w przyszłym roku. I tak zawiązała się taka nieformalna wolontariacka grupa badawcza tak naprawdę pod kierunkiem profesora Dumanowskiego, która opracowuje menu wilanowskie, menu Potockich. On przeprowadził serię szkoleń, te historyczne receptury są analizowane, obecnie opracowywane i dzięki dofinansowaniu z KPO już wiemy, że w przyszłym roku, znaczy że w tym roku już uda nam się ten projekt dalej rozwijać.
Jeszcze chyba na zakończenie, tak, bo nie uda nam się więcej, chciałabym podkreślić, że to są wspólne <laughs> takie spotkania, w których bardzo często uczestniczyłam, szczególnie na warsztatach dla rodzin, gdzie bardzo się cieszę, że to jest takie spotkanie przy stole, spotkanie w kuchni i potem przy stole, co w dzisiejszych czasach wcale nie jest takie częste w domach i wielopokoleniowe spotkania, to trzeba przyznać.
Jeszcze 2 minuty.
Dużo wymiany myśli. Tutaj mamy półkolonie, które też się zrodziły właśnie na takich warsztatach rodzinnych. Dużo rozmów na temat tego, że no dzieci nie są w kuchni zbyt często, nie ma na to czasu. U nas poświęcają całe 5 dni, a często przychodzą po kilka turnusów po kolei, więc budujemy tą też takie bardzo praktyczne umiejętności. I kolejną naszą ofertą, taką włączającą większą społeczność, też nastawioną na lokalną społeczność, jest Śniadanie u Króla, które organizujemy w wakacje. I tam w sposób taki bardziej swobodniejszy rozmawiamy z nimi, podejmujemy dialog właśnie o też budowaniu naszej oferty przy równoczesnej degustacji właśnie odtwarzanych przez nas potraw z receptur z XVII wieku.
Bardzo serdecznie dziękujemy za prezentację.
Bardzo dziękujemy.